Robercik, ale zobacz, jak rozmawialiśmy po jednej z konferencji, to mówiłeś mi, że Taazy tak średnio się nadaje do frików, a jednak robi furorę.
A co ty pierdolisz, co ty podprowadzasz jakieś coś, to ja byłem przed walką, kurwa, to wiadomo.
No mówię to, co mówiłeś, no!
No bo złapałem od niego, zaraziłem się. Nie no, słuchaj, Taazy to tak.
Zaraziłeś się, to ty mnie kurwa jakimś, już nie będę mówił czym w ogóle, nie? Po walce
Co, zaraz?
Tazi ma.
mam jakieś kurwa w ogóle na ciele jakieś.
Ta, pokaż do kamery.
Walce mnie zaraziłeś kurwa, robiłeś kurwa badania? Kurwa, zaraziłeś mnie czymś.
A co, złapałeś coś?
Byłem w szpitalu, kurwa, zaraziłeś mnie jakimś gównem, nie?
Ja nie wiem, co te
Nie wiem, jebany chuj, nie?
<laughs> Ja nie wiem, co te żony mają. Ty, Taazy, a może ta twoja...
Teraz nie mogę, mam narodowy, kurwa, nawet nie mogę trenować narodowego, kurwa, bo muszę 3 dni jeszcze i to dopiero wylecieć, nie?
Taazy! Tak, ty to kurwa już! Ty, człowieku, jak ty nie będziesz do tego trenował, to jesteś największym debilem, kurwa, jaki istnieje, człowieku. Rozumiesz? Masz, kurwa, trenować, idioto, a zobacz sobie, czy od Uszatej czegoś nie złapałeś, bo to ona łaziła 2 miesiące nie wiadomo gdzie i do ciebie potem wróciła.
Że to? Nie, to po walce mi się stało akurat, no, na do ciebie nawet trenować nie musiałem zbytnio w sumie.
No, ale po walce też ona spała u ciebie, widziałem, że spała u ciebie.
A co będzie, jak zacznę trenować w ogóle, jak wlecę w cyrk treningowy? Tu też w sumie, też do tego turnieju też w ogóle z 2 tygodnie mam czasu na przygotowanie.
Idź ty,
Jeszcze w MMA, gdzie ja w ogóle MMA nie trenuję, nie? Chuj, wydaje mi się, że moja stójka wystarczy, nie?
kurwa, już bym mu... Słuchaj, zawalczyłeś z gwiazdą, masz szansę stać się z gwiazdą, nie spierdol tego. Nie spierdol tego po prostu.
No, dzięki za walkę, że przyjąłeś, bo no akurat w Prime mało kto chciał ze mną w ogóle wychodzić. Teraz przyjęli Oksiczuka, ale to on to za mocno mi się wydaje dla mnie na pewno. A tak to w Prime właśnie nie miałem z kim, więc tutaj fajnie, że tą walkę przyjąłeś, nie?
Masz tam 3 przeciwników. Tam, ty się tam z nimi nie wafluj ze wszystkimi, tylko tam wyzywaj ich. Masz 3 przeciwników, widziałem, kurwa, potencjalnych. Jeszcze Hubertowi zajeb ode mnie.
Trzech no jeden już przyjął walkę ze mną, ale on jest gorszy od ciebie, więc chuj, ale tak go najebie, bo mnie wkurwił akurat.
Kto, Alan?
Który?
No ten cios, kurwa, jebany, on pizdę ma.
Alan, weź Robert.
Ale to już by był regres, już jakbym walczył
Co?
Dostałeś pocisk, Alan.
Dostałeś pocisk od Pasuta.
z ciebie na ciosa, to już jest regres, chuj, nie?
Pasuta mogę sobie wziąć na rozgrzewkę przed turniejem, żeby kurwa mi się rozgrzać.
O, słyszysz, Pasut, załatwiliśmy ci walkę.
To byś, człowieku, to byś nie wyszedł do turnieju, kurwa, i byś płakał potem 3 lata, że ci zmarnowałem szansę.
Pasut, widząc twoją ostatnią walkę, no to proszę cię.
A ty ile, jakie ty te walki dawałeś? Wszystkie takie zajebiste były? Ile razy miałeś walkę, że się kładłeś? Nawet tutaj z panem Załęckim. Daj spokój, chłopie, kurwa.
Ale słuchaj, chłopie, jakie ty miałeś walki, jakie ja miałem walki. Ty nie wiem, czy byś w ogóle, czy byś kurwa wyszedł w ogóle do takiej walki.
No to mówię, ja miałem, kurwa, porządne...
Nie wiadomo, czy ty byś w ogóle wyszedł do takiej walki.
No,
Gdybyś nie wiedział, jak się Taazy bije, nawet jego byś się kurwa obsrał, ty.
wyszedłem do lepszego, tylko się nie kładłem tak jak ty.
Ale nawet nie wiedziałeś, jak on się bije, człowieku, kurwa, co ty gadasz, ty?
No i do czego? No i co? No i co? <laughs> Ale wyszedłem, kurwa.
To weź tego, to wyjdź, przyjdź któregoś razu w środę na 11, bo Szyszka, ale
A ty się kładłeś? Ale nie ma problemu. Ale oczywiście się...
słuchaj, Szyszka przychodzi z zawodnikami, Szyszka przychodzi.
Gdzie mam przyjechać? Miejsce, lokacja, gdzie? Gdzie?
Ale Szyszka przychodzi z zawodnikami, możemy rundkę zrobić, nie ma problemu, Szyszka przychodzi z zawodnikami.
Czas, lokacja. Nie ma problemu.
Pasut, live'a odpalisz?
Ja akurat...
Na kiku akurat.
Aj nie, ja się teraz, Meduza tak samo był, kurwa, u Garika, z nim się też założyłem, żeby Meduza mówi, kurwa, Meduza mówi, że mnie podda w ciągu 5 minut 3 razy, żeśmy się
No dobrze.
No.
założyli normalnie, wiesz, osiano, nie?
Czy ty, Alan, wszystkich zapraszasz na solówkę do WCA, czy nie?
O 11!
<laughs> O 11, nie?
O 11!
Ja się spóźniłem.
Słuchajcie.
O 11 zaprasza, o 19 wylatują.
Tak.
Ja słyszałem, Alan, że ty jesteś tam ospały na tych sparingach, że tak bez energii, że się poddajesz szybko, że tak, no nie, że nie jesteś w pełni cało, tak słyszałem, że ci nie za dobrze.
Ale no to przyjdź i sprawdź.
Dobra, dobra.
Kolega aż pod makro będzie.
<laughs> Pasut, jeszcze jedna sprawa, bo ostatnio też głośno było i na Twitterze, i też widziałem wywiad, jak byłeś pytany o to. Bardzo mocno odpala się teraz na Gimpera. I teraz pytanie, czy ewentualnie w przyszłości, Gimper jest dużo lżejszy od ciebie, też mniejszy, myślisz, że taka walka miałaby sens?
No.
Bo pomiędzy...
Ale oczywiście, no przecież ja zrobię wagę, to nie jest tak, że ja go będę lał z 90 kilo, jak teraz ważę, tylko powiedziałem, że zejdę do 70, 77, co mnie pewnie prawie zabije, ale bardzo chętnie to zrobię, bo chcę, żeby były szanse równe. Bo jest kurwa mędą dwulicową i tyle jest chujem, a ja znam starych youtuberów, to są kurwa największe mędy oprócz mnie, ale to jest kurwa żmija i szuja jebana i myślę, że Gonciarz mu najebie, tak w ogóle, tak w ogóle chcę powiedzieć, że bestia z Tokio mu tam zrobi to, co z tymi modelkami, kurwa, wyjdzie, wiesz, na czworaka, ale jak nie, to ja go poprawię bardzo chętnie.
No ale wiesz co, ale ja nie rozumiem jednej rzeczy. Czemu dopiero teraz to mówisz? Przecież od tego wywiadu minęło już tak długo, a ty dopiero teraz.
Nie, nie, kolego, ty już na Dzień Kobiet 8 marca już, czy tam jakiś kurwa w kwietniu już o tym mówiłem, więc tam Hubert, zaktualizuj tego kurwa Internet Explorera.
Tak? No mordo, nie oglądam, przepraszam, wszystkich twoich live'ów, nie?
No wiadomo, tylko prowadzisz konferencję, dlaczego miałbyś się interesować topką freak fightów, czyli Pasutem, nie?
Przepraszam. No ale ty nie walczysz teraz, stary. No tak, na pewno.
Ale ja zawsze walczę, zawsze walczę o atencję i zawsze wygrywam.
Ja będę patrzył. No dobra, ale czyli co? Czyli byłbyś chętny, tak? Na walkę z Gimperem.
Ależ oczywiście.
No to
Dobrze.
Ależ oczywiście i z Alanem też również oczywiście.
dobrze, dobrze. Ale z Alanem to o 11
I słuchaj,
Nie, z Alanem.
WCA.
i
Środa 11 WCA, a o 19
Środa.
Kurwa.
masz banan i już nie wejdziesz.
Przepraszam,
Ale nie, ja to
wygram z Alanem,
kolego o 10 zaprosił.
O 10. A...
O 10 zaprosił.
wygram jeszcze z
Aha, a.
Po kolei.
jakimś, jeszcze z kimś.
Nie uprzedził mnie. Mnie na 10, mnie na
Jego i kurwa
To
10, pas na 11 i
Ferrariego na jednej gali
odwrócić, tak,
wiesz.
No.
powinni
mogę robić. Jedno jego i
On
odwrócić, no bo przecież on
Ferrariego.
kolejki tam ustawia.
z nim wygrał, to
Na jednej gali.
12,
powinni odwrócić.
Co na jednej gali?
13, zależy.
Jego i Ferrariego, Pasuta na ich Ferrariego. I mówię, jedno przysięgam, od razu tu mówię, od razu wam mówię.
Nie no stary, no co ty gadasz? Przecież Pasut jest tak twardym zawodnikiem, jego się nie da skończyć.
Przestań.
Taazy.
No ta nie da się go skończyć, no ale też jakby nie zadał mi żadnych uszkodzeń, nie? W sumie.
Nie no masz, no przecież na brzuchu.
No, zaraził mnie tylko tym mnie zaraził akurat. Ale twardy jest, to fakt, twardy jest.
Chuja tam zaraziła cię, ta twoja kochanka cię zaraziła i nie wciskaj mi, ja jestem przebadany, świeży, wszystkie szony, co to oglądają, zapraszam do kontaktów na DM, teraz mam więcej czasu dla was, koteczki.
Nie. Przerwało cię lekko, ale nie wiem, no to po walce mi to wyskoczyło. Mam nadzieję, że to nie od ciebie, chuj wie, ale przeżyję jakoś.
No dobrze, no, mówiłem, że...
No dobra.
Dobrze, to nie jest... Dobra, no nic, no już mów, no.
Pasut, ostatnie pytanie.
No nie, no mów.
Kto wygra turniej?
Kto wygra turniej?
Twoim zdaniem.
O proszę.
Słuchajcie, Piotrek Tyburski wygra, ale będę też patrzył, jak się ta...
A. To mnie nie dziwi w sumie.
Nie, Szyszka Team, musisz zrozumieć.
Piotrek Tyburski wygra. Ja to bym w ogóle tam nie wychodził na ich miejsca, bo taki obstrany był, ale pewnie tak będzie, bo mi się wydaje, że oni będą udawać, że o, ja chcę wygrać, wezmą tę kasę gwarantowaną, Piotrek się przed nich przejdzie, wygra bańkę. Taazy też kibicuję, bo jak mu teraz dobrze pójdzie, to wyjdzie, że ja jestem lepszy, więc też dobrze, że ten, tylko chujowo, że z tym Grekiem i to w klatce rzymskiej, bo on będzie od razu szedł w pas, więc będzie ciężko, no że akurat będzie ciężko, ale ogólnie kibicuję całej federacji, bo to jest najlepsza federacja na świecie, Fame MMA, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, kurwa, na Narodowym, skurwysyny, elo!
Dziękujemy, Robercik, trzymaj się, zdrówka.
Trzymaj się!